Moi drodzy, korzystając z tych pięknych okoliczności przyrody i wiosennej aury, postanowiliśmy wybrać się do naszej letniej kuchni i zabrać ze sobą ten sprzęt. Pewnie go kojarzycie, bo to tefal Cook for Me, czyli inteligentny szybkowar, który wielokrotnie testowaliśmy i opisywaliśmy na łamach Think About. Zresztą linki znajdziecie bezpośrednio pod tym nagraniem. Tym razem mamy dla niego jednak nieco inne wyzwanie. Postanowiliśmy sprawdzić, jak poradzi sobie z takim gotowaniem w pośpiechu, ponieważ jego baza zawiera ponad sto pięćdziesiąt przepisów możliwych do przygotowania w mniej niż piętnaście minut. Co więcej, posiada również bazę sześciuset przepisów, a właściwie ponad sześciuset przepisów, które zasadniczo można zawsze przygotować zdecydowanie szybciej niż w przypadku konwencjonalnego gotowania. Także, żeby nie zabierać Wam właśnie więcej tego cennego czasu, zapraszam Was na prezentację pięciu potraw przygotowanych rękami naszej redakcyjnej Małgosi. Cztery przepisy pochodzą bezpośrednio z bazy tego urządzenia dodanej przez Tefala i jeden przepis jest dodany przez użytkownika, bo tak również można z tego korzystać. Zobaczmy razem, jak to wyszło.
Już jest.
Dobra, próbujemy.
Dobre.
Jak takie mm, nadzienie do mm, tych czekoladek. Nie?
Bardziej przypomina po prostu mus czekoladowy. Znaczy, no jest musem czekoladowym.
M- mniej więcej o to chodziło, nie? W sensie w czekoladkach chyba też się daje mus czekoladowy.
Mhm.
Hmm.
Ale nie robiłam jeszcze mm, musu czekoladowego z żółtkiem jajka.
Nie? Normalnie jest bez?
Mm. Te, które ja robię tak. Ale dobre wyszło, <laughs> bardzo dobre wyszło.
Dobra, słodziutkie.
Mm.
To który był najlepszy przepis?
Risotto.
R- Risotto było najlepsze.
No.
Risotto robiliśmy trzy razy. Za każdym razem wyszło. Innych przepisów nie powtarzaliśmy.
No, ale to było dobre. A jeszcze smakował mi ten pierwszy przepis, który robiliśmy. Co to było?
Indyk w śmietanie.
Mhm. Tak.
Wydaje mi się, że, że risotto jest o tyle fajne, że można je łatwo zmienić. To znaczy dodajesz oliwę truflową i już masz trochę inne danie. Dajesz inny ser niż parmezan i masz inne danie. Nie. W sensie nie mówię, żeby dać żółty królewski, tylko żeby dać jakiś, nie wiem, dziugasa czy jakiegokolwiek innego dojrzewającego i troszeczkę już to zmienia smak.
No tak. Nie, no ja wiem, wiem.
Ludzie szafran też dodają. Widziałem do risotto. Pewnie można pancettę dodać.
Mam włoską książkę i tam jest ze szpinakiem i ogólnie z grzybami um, i z boczkiem właśnie. No pancetta będzie pewnie lepsza niż boczek. Eee, no ale tak, to było dobre. W kurczaku ze śmietaną brakowało mi jakiegoś węglowodanu albo jakiegoś makaronu, albo nawet ryżu.
Można zjeść risotto.
No tak, <laughs> może, można. Ale czegoś mi brakowało, ale generalnie było super. Fajne też jest to, że zrobiliśmy sobie tą sałatkę, która była na zdjęciu. I to dopełniało ten smak.
A, to stąd, z zieleniny. Dobra, zapomniałem, jaka sałatka była do zielonego. Są jakieś tam przerwy między tymi nagraniami. Nie zjedliśmy tego wszystkiego naraz.
No.
Dobra, widzę, że naprawdę smakuje, bo już się kończy. My też już kończmy. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.